Byłem świadkiem tego, jak zły duch nienawidzi człowieka. I to nienawidzi go w takim stopniu, że gdyby mógł, to by go uśmiercił i to najlepiej w stanie grzechu ciężkiego, żeby miał pewność, że ten człowiek nigdy nie trafi do nieba. To jest doświadczenie przede wszystkim dosyć takich, powiedzielibyśmy, nadprzyrodzonych sytuacji, kiedy widzimy osoby opętane, które mają w sobie nadludzką siłę, mówią obcymi językami, nieraz pewne rzeczy materializują się w czasie egzorcyzmów. To wszystko um, wymyka się racjonalnemu spojrzeniu na świat. Znaczy, może gdyby ktoś całe życie temu poświęcił, to znalazłby jakieś argumenty za tym, ale generalnie to się nie składa wszystko. Znaczy, ciężko jest nam udowodnić, że to jest tylko przypadek, tak, że akurat w tym momencie ta osoba nagle ni stąd, ni zowąd zna inne języki, ma w sobie nadludzką siłę, potrafi. Ja miałem takie doświadczenie właśnie na Monte Sant'Angelo, kiedy, kiedy osoba wymieniała moje grzechy. I to nie na takiej zasadzie, że pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, tylko powiedziała mi o konkretnych sytuacjach z mojego życia, nie znając mnie wcześniej. No, no to wtedy mój racjonalizm stawia takie trzy znaki zapytania i mówi: idź do wiary, bo ona daje odpowiedź na to wszystko. No i ja sobie takiej odpowiedzi udzielam, tak?